Dzień dobry, nazywam się Bogna Sobkiewicz, jestem ginekologiem i położnikiem, pracuję w Salve Medica.
Dzień dobry pani doktor. Mam takie pytanie w związku z epidemią, która panuje w tym momencie. Wiele kobiet w ciąży zastanawia się, czy w tym momencie dobrze by było odbywać wszystkie badania, czy tylko te obowiązkowe.
Przede wszystkim chciałam powiedzieć, że nasza odpowiedzialność tutaj społeczna jest taka, że jeżeli każdy z nas podejrzewa, że jest zakażony wirusem, powinien pozostać w domu. Jeżeli mamy takie objawy jak duszność, kaszel, gorączka, również niektórzy mówią, że wymioty i biegunka, lepiej pozostać w domu i skontaktować się z naszą placówką telefonicznie i wtedy udzielimy porady, co zrobić w takiej sytuacji. Obecnie zalecenia są takie, że ograniczamy wizyty kontrolne do minimum, staramy się umawiać z lekarzami na teleporady w określonych odstępach, natomiast pozostaje kwestia badań ultrasonograficznych i tutaj są zalecenia naszych towarzystw, żeby takie badania wykonywać. Obowiązkowo powinno być wykonane w pierwszym, w drugim i w trzecim trymestrze. Natomiast trzeba też uwzględnić sytuację osobistą każdej pacjentki. Uważam, jeżeli coś się z ciążą dzieje i wymaga więcej kontroli ultrasonograficznych, na przykład w ciążach bliźniaczych, to takie USG powinno być wykonywane. Oczywiście, jeżeli pacjentka ma jakieś dolegliwości, to również powinna się na wizytę zgłosić, żeby można było pacjentkę zbadać. Natomiast jeżeli się nic nie dzieje z ciążą, nie ma dolegliwości bólowych, nie ma plamień, krwawień, pacjentka się dobrze czuje, to najlepiej umówić się z lekarzem na wizytę teleporadę.
Czy w tym momencie lepiej jest rodzić naturalnie, czy cesarskie cięcie?
Obecnie nie ma wskazań, żeby każdą kobietę, każdą ciążę rozwiązywać drogą cięcia cesarskiego. Takie wskazania są, ale u kobiet, które mają potwierdzone rozpoznanie koronawirusem, nie ma zaleceń, że każda kobieta powinna rodzić drogą cięcia cesarskiego i nie ma takich zaleceń i też ginekolodzy, położnicy tego nie zalecają.
A sam poród, czy lepiej w domu, czy w szpitalu?
W Polsce nie jesteśmy przygotowani, nie mamy rozwiniętej infrastruktury porodu domowego i wydaje się, że jest to nadal sytuacja stwarzająca dużo niebezpieczeństw, w związku z tym raczej zalecałabym poród w szpitalach.
Czy coś jeszcze w tej dobie powinniśmy, te kobiety w ciąży powinny zwracać uwagę?
Tak, obowiązkowo powinny pozostać w domu, unikać kontaktu z osobami postronnymi. Najważniejsze jest teraz, żeby się nie zakazić. Obecnie wiemy, że na podstawie chińskich przypadków wiemy, że kobiety, które były zakażone w drugim czy w trzecim trymestrze, urodziły zdrowe dzieci. Natomiast nie mamy jeszcze informacji, bo jest to za krótki czas, co będzie z płodami u matek zakażonych w pierwszym trymestrze. Więc teraz izolacja jest naszym tutaj najważniejszym czynnikiem rozwoju ciąży.
Bardzo dziękuję.